Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont.pl. Jestem pewna, że wszyscy fani Monster High długo czekali na ten odcinek, ponieważ pokażę Wam dzisiaj Lagoonę Blue, czyli w sumie główną bohaterkę nowego filmu Monster High Podwodna Straszyprzygoda. Jak widzicie, Lagoona Blue czuje się jak ryba w wodzie. Jak już wspomniałam, jest ona główną bohaterką nowego filmu Monster High Podwodna Straszyprzygoda. Lagoona zdobyła właśnie prawo nurkowania, czyli takie prawo jazdy do prowadzenia samochodów i różnych pojazdów pod wodą. No i zabiera swoje straszyciółki właśnie na taką przejażdżkę, ale niestety nie wszystko poszło dobrze i dziewczyny zaczynają tonąć, zapuściły się trochę za daleko w przestrzenie basenu Monster High, który podobno nie ma dna. Lagoona Blue razem ze swoimi straszyciółkami musi stawić czoło swoim problemom z dzieciństwa i myślę, że świetnie sobie z tym poradzi. Ale nie wiemy jeszcze, jak skończy się film, ponieważ premiera zaplanowana jest na koniec stycznia. Dla Lagoony życie pod wodą to nic nowego, ponieważ jest ona córką potwora wodnego. Jak widzicie, ma ona swoje włosy związane w wysoką kitkę, która bardzo mi się podoba, ponieważ dodatkowo mamy tutaj taki fajny loczek i niebiesko-różowe pasemka. Jej makijaż jest dosyć niecodzienny. Mamy tutaj różowe i żółte kropki, takie troszkę w chaosie, ale generalnie prezentuje się bardzo ładnie. Lagoona nosi na sobie piękne perły, naszyjnik z pereł w kolorze różowym. Do tego mamy również bransoletkę. Jej płetwy, które normalnie są troszeczkę mniej widoczne, w tym przypadku nabrały pięknego blasku, są oprószone brokatem. No i od razu możemy powiedzieć, że jest ona stworzeniem wodnym, bo ma także błony między palcami. Z tyłu znajdziemy również płetwy, które się nie dość, że ruszają, to możemy je w każdej chwili odczepić. No i Lagoona będzie wyglądała mniej podwodnie, ale moim zdaniem z płetwami wygląda o wiele ładniej. Jeżeli chodzi o strój naszej Lagoony, jest to top wiązany na szyję w kolorze granatowym z różowymi, takimi dosyć chaotycznymi wzorami. I oczywiście ten przepiękny, ogromny, granatowy ogon.
Ogon Lagoony jest granatowy z piękną turkusową końcówką w kształcie takiego półksiężyca. Jest ona pięknie zawijana, a także dosyć charakterystycznie postrzępiona. U góry znajdziemy żółte i różowe wzory i Lagoona może sobie spokojnie usiąść, a także zgiąć swój ogon w połowie. Nad ogonem znajdziemy także piękny pasek z falbankami, również w kolorze różowym. W każdej chwili także możemy go zdjąć, ale moim zdaniem cała lalka prezentuje się naprawdę pięknie. Nie potrzebujecie do niej stojaka, ponieważ Lagoona stoi sama na swoim ogonie. Robi on również za stojak. W świetle dziennym Lagoona prezentuje się przepięknie, ale pod wodą czasami panują niesamowite ciemności. Także, żeby się nie zgubić, wszystkie lalki z tej serii mają jakiś element świecący w ciemności. W przypadku Lagoony są to jej właśnie piękne niebieskie skrzydła. Jak świecą, musicie sami przekonać się w swoim domu. Mimo że to Lagoona jest główną bohaterką nowego filmu Monster High, na naszych recenzjach znajdziecie także inne straszyciółki, które wzięły udział w podwodnej straszy przygodzie. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić żadnego odcinka.